Witamy w programie Biznes. Dziś o wyższym zasiłku pielęgnacyjnym. O 200 zł wzrośnie od kwietnia zasiłek pielęgnacyjny dla rodziców dzieci niepełnosprawnych, którzy sprawują nad nimi całodobową opiekę. Docelowo świadczenie to ma osiągnąć wysokość płacy minimalnej. Obecnie rodzice dzieci niepełnosprawnych otrzymują 620 zł świadczenia pielęgnacyjnego i jest ono niezależne od dochodu całej rodziny. Zwiększenie świadczenia o 200 zł ma obowiązywać do końca 2013 roku, a od początku 2014 świadczenie to ma się zwiększać tak, aby w ciągu 5 lat osiągnąć pułap płacy minimalnej. W Polsce nie ma systemu z precyzyjnymi kryteriami uzależniającymi kwotę zasiłku od stopnia niepełnosprawności dziecka. Rząd zapowiada pracę nad takim systemem. Jak się szacuje, z kwietniowej podwyżki ma skorzystać około 95 tysięcy osób.